Te nożówki oddane, a więc rozpoczynamy spotkanie. 0-0, już tutaj Zetko wychodzi, my rozpoczynamy tutaj na tym Nuke'u w defensywie. No i już eliminacja od Kylara, jeszcze tutaj walczą nasi oponenci, ale Kylar z kolejnym wrogiem, Kylar i Goofy! Znowu szaleją Polacy, znowu nasi robią tutaj rzeź niewiniątek z oponentów. No i zostaje już jedynie Bistik. Oj, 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 oj! Nożówki, a tu już pistoletówki i zostaje Bistik. Aczkolwiek poczekajmy, bo 2 na 1. No Bistik na pewno będzie jeszcze polował na zwycięstwo w takiej rundzie. Ważnej, ważnej rundzie. Tutaj emocje naprawdę będą sięgały zenitu. To już jest spotkanie o slota w zamkniętych kwalifikacjach do IEM-u w Rio de Janeiro. No i spokojnie, nasi no, muszą spodziewać się rywala od każdej pozycji, ale Bistik no, też bez kamizelki. To będzie ważna informacja. Oj, oj, obrywa Mynio po głowie. Muszą teraz nasi razem nie przesadzić też Mynio na jedną głowę. Walczą, walczą, ale widać tutaj stres po jednej, jak i po drugiej stronie. Bistik podjeżdża, oj, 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 niestety trafia. No i Bistik kontra KK, jednak Kamil! Jednak Kamil! Także jeszcze granaty odłamkowe. No i Mynio jedynie strajfujący zauważył rywala. Spokojnie, dostojnie, już dorzuca nejda. No i będzie grał powoli. Będzie tutaj nasza ekipa liczyła za chwilę na jakieś potknięcia, być może ze strony rywala. Ten nejdzik doleci, doleci, tak jest. No i oberwał, oberwał tutaj teraz Zero za 36 punktów zdrowia. Szok też delikatnie strącony gdzieś tym granatem odłamkowym, tą pyreczką. No i Sinners dorzuciło jeszcze granaty dymne na 45 sekund przed końcem. No ma tutaj gdzieś to zafejkować jakąś ewentualną grę od naszych oponentów pod outside'em. Ale no my chyba też będziemy sobie zdawali sprawę, że tutaj nikogo nie ma, bo mamy zawodnika na sekrecie. Teraz już mam informację, że to będzie prawdopodobnie się na A. Goofy skraca dystans, ale niestety trafia teraz Zero. No i Goofy musi zmienić pozycję. Teraz pomaga jeszcze jednak Hades. Goofy walczy. No troszkę zamieszania w szeregach rywala. Aczkolwiek finalnie to nasi rywale, to Czesi wygrywają tę przebitkę. Jeszcze Mynio sprawdza plecy. O i to jest dobry ruch. Teraz odmienia ten timing. To świetnie przypilnował teraz Wiktor jeszcze rywala. Jednak cały czas przewaga po stronie naszych oponentów. Kej dorzuci tam smoka na Heaven. Zafejkować, że tutaj wcale go nie ma. No i to się udaje, a więc 2 na 2, 4 na 2, no wygląda to teraz całkiem wyrównanie. Na pewno można powalczyć, oślepiony chyba będzie tam rywal. Kej jeszcze też dorzuci granat błyskowy, nasi muszą powoli zaczynać się śpieszyć. Kej ma granat, ma zestaw do rozbrajania, aczkolwiek jedynie 19 punktów zdrowia, Zetko wcelowany krótkie, teraz już skany na Wiktorze. No i chyba jednak chowanie broni, chyba jednak chowanie broni, chociaż Mynio próbuje rozbrajać, ale szok no, był na posterunku. No i jednak też od Secretu chce za chwilę tutaj chyba zdobyć jakieś informacje i zobacz, panowie, tutaj nikogo nie ma, tutaj nikogo nie ma, oni będą chyba wchodzić pod A albo zjeżdżać do B.
No i bliska runda.
No i za moment zobaczymy, jeszcze teraz wyjście na rampę, na rampie tutaj jest Hades, piękny hedzik od Olasa, zjeżdża Hades, wie, że jest przewaga, wie, że też jest Kej, który szybko to będzie ubezpieczał. Próbują zajmować teraz okolice nad rondem nasi rywale, Kej, oj, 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 będzie pikował rywal, chociaż oberwał zero, oberwał delikatnie ten gracz.
Ale 4 na 4 już jest. Jeszcze zastanawia się nasz zawodnik rotujący, jak tutaj zagrać. Goofy cały czas na blisko w kurniku. Goofy, tak jest! O ja, odpowiedź też jednak od Zetko, ale trafia jeszcze Kylar. 2 na 2, jest gorąco Kylar. Kylar po raz kolejny! I 0 zostaje sam Kylar! Tak jest! Mówiłem o takiej rundzie! Ale to jest... I full buy od naszych rywali, ale znowu widzimy, że tych pieniędzy, no właśnie, nie ma tutaj jakoś masy, aczkolwiek wyjście naszych rywali, ale trafia Kylar, trafia Hades, ale też jest jeszcze odpowiedź od Szoka, 3 na 3, Szok mocno jednak poobijany, mamy zawodnika od Heavenu, Mynio, no chce na razie zagrać spokojnie, Mynio dobrze wcelowany, no tam brakło naprawdę bardzo niewiele, żeby tak powiedzieć, zdobyć, ale granat błyskowy poleciał do side'u. Kej tutaj jednak teraz płonie, 2 na 2, 2 na 2, dobrze wcelowany teraz Kamil. No liczy, że tutaj Bistik będzie chciał podejść. Dobre czytanie gry. Bistik! Oj, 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 jeszcze obrywa po głowie. No ale Goofy zostaje sam, ale... O, Goofy jest ostatnio w naprawdę wyśmienitej formie strzeleckiej. No jeden rywal pobijany, drugi też. Jak nie dadzą nam oponenci jakiegoś szybkiego heada, to wydaje się, że to powinno się udać. Goofy, teraz jest eliminacja! Widział ja tam pakę! Tak jest, tam chyba nawrot! Od razu krzyczał! Panowie, tam jest bomba! Goofy, tam jest paczka! A rywal jest poobijany, podnosi teraz Bistik bombę. Ale Goofy wie, co tutaj się wydarzyło! Goofy! Goofy, Krzysiu! Okej, no raczej czasem się ją widuje, aczkolwiek no to może być zaskoczenie. Dobre teraz dobra ta pierwsza eliminacja od Goofiego. Odpowiada Szok, ale jeszcze Mynio także z fragiem. No i tańczy, tańczy tam teraz Mynio w bombsite, Mynio po raz kolejny. Odpowie jednak Zetko, 3 na 2. Hades dobrze wcelowany, ale bomba. No spodziewał się Hades tego piknięcia od dołu, do tych większych, krótszych, dłuższych, przepraszam, drzwi. Ale Kylar, proszę bardzo, no pogubili się Czesi. 7 sekund, kolejna runda wygrana. Oj, zero będzie chował. Zero będzie chował. I prawie też zero pieniędzy.
Się zmyłkowe po tej
Granaty lecą jednak też te prawdziwe. No i zobaczymy, jak tutaj nasi teraz będą chcieli to rozgrywać. Już zauważony teraz Oskar, on już dostaje po głowie. A więc Oskar musi uciekać, musi się chować. Zetko zjeżdża jeszcze do wentów. Nasi będą jednak, no właśnie, potem BSB szybko atakowali. Jest tutaj jeszcze Oskar, on 11 jedynie z 18 punktami zdrowia. I Oskar i Zetko z trafieniami. Trzeba odpowiedzieć, Mynio. No nie chce teraz się wychylać, może Mynio sobie tutaj poradzi. 0-0 czy Mynio? Jednak 0. No i zostaje Hades i Killer, a więc no tutaj na razie nie idzie nam łatwo, na razie nie idzie nam tutaj dobrze w tej rundzie. No i Killer zostaje sam, ale Killer to jest headshot machine i może teraz pokaże nam tą swoją siłę. Zetko jeszcze walczy, ale to jednak Zetko okaże się lepszy, więc to też już nie będzie tak pewnie pikował.
Bijany szok. 11.
Zmiana jeszcze jakiejś pozycji. Tylko że my chyba dalej nie namierzyliśmy snajperki, takie mam wrażenie. Goofy do kontaktu, jest eliminacja, nieprzykryte te krótkie, jeszcze Goofy będzie jechał do bombside'u, teraz odpowie 0. No ale my tutaj jeszcze mamy zawodnika, który trzyma ten kwadrat, świetnie teraz ustawiony ten standard naszej ekipy. No i Oskar pędzi, Oskar pędzi, tutaj szybko wychodzi, łapie pakę Oskar. I to będzie problem, bo my nie mamy granatu dymnego, żeby Oskara odciąć. A on kiedy jest celowany, no to jest piekielnie, piekielnie trudnym zawodnikiem do wcelowania, ale my jesteśmy tutaj, wydaje się, lepiej zgrani. Oskar jeszcze tutaj dofleszowana pozycja, będą nasi się wychylali. Oskar nie trafia, Kate trzyma teraz wyjście z wentów, jest zdrowienie od Keja. Oskar i Szok po obijaniu, oni w dwójkę od rampy, a my to asekurujemy, a my podkładamy pakę.
Oj, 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 bardzo ważna przebitka, bardzo ważna runda, też minimalny bonus teraz po stronie defensywnej, jeśli oni przegrają rundę, to tych pieniędzy po prostu zbyt dużo po ich stronie nie będzie. Szok podjeżdża, ale Kej sobie radzi, zostaje sam Oskar. On za WP, on ucieka. Ale poczekajmy, poczekajmy, jak to się wszystko pokłada.
Bye bye, Oskar.
Kylar i już także dwójka innych naszych zawodników na bombsite dolnym. Kej! No cóż za błąd od Bistika. Tutaj chyba nie było informacji, że nasi zjechali do wentów, a ich zjechało już naprawdę masa. Jeszcze Kej na blisko. Oj, no wreszcie Oskar zaczyna się nam tutaj mylić. Panie snajperze, 5 na 3, Zetko, Szok i Zero. Jeśli ta runda zostanie przegrana, to chyba będzie już bardzo ciężko, mam wrażenie, Sinners Esport wróci, bo oni też pieniądze mają fatalne, a bonus po ich stronie zerowy. Nasi rywale, oni na Diglach, oni na Famasie, oni na M4. No i Hades będzie ubezpieczał to podejście Kylara. Za chwilę chyba Hades celuje się tutaj w którąś pozycję. No i teraz jedna eliminacja, walczy tutaj jeszcze w tym momencie zawodnik formacji defensywnej. Oj, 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 no tutaj troszkę pecha. Oj, Goofy musi zająć się teraz przyba, szok już od pleców, Hades, odwracaj się, Olas! No i niestety nie było tego timingu, tym razem jednak po naszej stronie. No i Kej i Goofy zostają sami, mają pakę. Czwórka naszych rywali, ale Zetko i Zero mocno poobijani. Trzymają cały czas crossfire, tutaj nasi oponenci. O, i Kej, tak jest. 1 HP. Teraz troszkę szczęścia znowu po naszej stronie. No i chyba zjazd pod bombsite dolny. No ma tutaj jeszcze Kej koło siebie Goofiego, a nie, a Goofy od góry. A bardzo sprytnie. Jeden frag, jeszcze drugi frag od Goofiego. Oj, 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 oj. Co tutaj grają Polacy? Co tutaj grają Polacy? I kończy to Goofy. <laughs> Żebyśmy poczekali, bo rywal jest zestresowany, że trzeba tutaj troszkę rywala wymanewrować.
Co za historia?
Trafia Bistik, jest jednego odpowiedź od Goofiego. Jeszcze Zetko od pleców, oj, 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 bomba! Od Hadesiora trafia Goofy. Oskar i Szok zostają sami, ale no właśnie, w szoku nasi oponenci. To będzie koniec, to będzie 1-0, kończy to Hades. Ależ piekielne bomby, ależ śruby. Wypłaci.
Naprawdę emocjonujące spotkanie, ale dokładnie tak zanosi się ten mecz na mapie The Vertigo. Teraz idziemy po zwycięstwo. Oskar jako pierwszy kontakt. Tam miał swoją szansę, ale Mynio z pierwszą eliminacją. Jest odpowiedź Zetko, błyskawicznie bierze się do walki. Miał problemy ze zdobyciem tej eliminacji. Goofy fenomenalnie Zetko po raz kolejny i zrobiły się spore problemy. Hades, on zostaje sam na trzech. Bomba leży, ma jeszcze sporo czasu, ale takie wyjście przez smoka będzie bardzo dużym ryzykiem, tym bardziej, że wiedzą o nim zawodnicy antyterrorystów. Hades przed szansą, jest trafiony po głowie rywal, ale był też szok tam, gdzie być powinien na defensywnej pozycji.
Tak, na pewno też nasi chcą wyczaić, jak tutaj rywal będzie grał, czy to będzie agresja na rampie, czy też będzie zajmowanie środka, czy też schodów pod bombside'em B, ale już jakaś podsadzka, no Goofy ostatnio jest w rewelacyjnej formie, już okazja dla Goofiego. No i musiał tutaj Zero teraz już odpuszczać, a więc no delikatnie tej przestrzeni na środku udało nam się przejąć.
No i Kej też w swoim stylu, taka indywidualna akcja, za chwilę będzie szukał tych pierwszych śrub w głowach swoich oponentów. Aczkolwiek nasi jeszcze jednak cały czas spokojnie, też podsadzka od Sinners Esports, będzie trzeba na to piekielnie uważać. No wiemy, że Czesi są akurat w takich rzeczach bardzo dobrze przygotowani i często właśnie takimi zagrywkami potrafią zaskakiwać. No i teraz będzie okazja dla Szoka, ale czy ktoś to sprawdzi? No to tak jest, Killer, przepraszam!
Oj!
Bomba! I pierwsza eliminacja dla nas.
Wow, jeszcze coś chyba z mikrofonem, bo przy takich głośniejszych tekstach to robi się naprawdę gorąco tutaj na tym spiku.
Ojej, oj.
Coś chyba, nie wiem, czy z kompresorem jest nie tak, ale faktycznie zrobiło się bardzo głośno na moment, takie mam wrażenie. W każdym razie frag był dla naszego zawodnika, doskonale Killer. I Kay też mam wrażenie, że już namierzył swojego rywala i tu błyskawiczny ostrzał poszedł w stronę głowy przeciwnika. Frag za frag, no Killer teraz wymienił się z Oskarem. Tymczasem wyjście przez smoke, ale to się zupełnie nie mogło udać. Hades i on dokłada eliminację, także mamy 4 na 1. Zetko czym prędzej ucieka z bombsite'u, a wiedząc, że tam już nie ma czego szukać, a to, czego musi szukać w tej rundzie, to zachowanie broni, bo ta będzie na pewno potrzebna. Co prawda pieniądze są po stronie CT, aczkolwiek gdyby zginął, no to już pewne tarapaty by były, tylko 1400 przecież za rundę w takiej sytuacji przegraną. Sprytnie Zetko schowany za deską po drugiej stronie, tutaj bardzo blisko już jest Goofy, to powinien jednak sprawdzić i za chwilę namierzy rywala. No zastanawiał się Goofy, czy nożować, ale Zetko dzięki temu w prezencie dostał jeszcze jednego fraga.
Faktycznie się wcelować, żeby pomóc swoim kolegom z tymi pistoletami. No ale nasi też już przejęli schody pod bombside'em B, już tam robi się presja, dobrze to wygląda, trafia tam teraz Mynio. No i podjeżdżają dalej nasi, bombsite B jest czysty. Proszę bardzo, bombsite B jest czysty i znowu Czesi mają problem, a my plantujemy pakę. No i chyba 4 do 2 za moment.
A to oczywiście zawodnicy Sinners zdawali sobie sprawę z tego, że no mapa Vertigo jest taką, gdzie 90% walk toczy się pod bombsite'em A i to właśnie tam postawili tych dwóch zawodników z bronią. A tu się okazuje, że proszę bardzo, wykorzystali moment po tym małym fejku na bombsite, a kiedy obijany był Oskar, żeby zaatakować w dobrym momencie złapany tam zawodnik z pistoletem, ale trzeba uważać, bo to jest 3 na 4. Teraz wiele zależy od Killera, ten błyskawiczna reakcja i strzał prosto w głowę Bistik bez żadnych szans. Walka trwa, ale to już tylko Zero przy życiu. On zostaje sam, blisko niego Killer na razie nie chce wychylać. Zero podniesie snajperkę, gonił go jednak Polak i błyskawiczny frag dla Menia kończy rundę numer 6.
Tak! Ale jednak defensorzy będą chcieli tutaj agresywnie grać pod rampą, no i zobaczymy, co wykombinują.
No, na razie jednak Case kolejnym entry fragiem w tym spotkaniu. Naprawdę w statystykach entry wyglądamy tutaj bardzo solidnie. Ta przewaga jest kolosalna. Mamy w tym momencie 8 do 1 w entry, nawet chyba 9 do 1 w tym momencie, chociaż Bistik budzi się i to może martwić, bo Bistik do tej pory niewidoczny, nie był w stanie się wstrzelić dobrze w to spotkanie, ale Kylar przed szansą, ależ fenomenalnie Kylar na tym bombsite B czuje się rewelacyjnie.
Oj, oj, oj.
Teraz będą jednak tarapaty, dorzucony flash, który może Zero zaskoczyć.
Ten jednak schowa się, poczeka Kylar na flash od kolegi. Kylar z jedną eliminacją. Doskonały flash od Goofiego, który jednak ma pomysł, żeby wrócić. Tupnął, słyszał to być może zawodnik antyterrorystów, chociaż dwójkowo pod bombsite'em B. I to jest okienko dla Goofiego, żeby wskoczyć pod bombsite A, tam bezpiecznie podłożyć bombę. Wraca Oskar, tak się przynajmniej wydawało, ale został na pozycji na bombsite B. I to jest właśnie okazja dla Goofiego. Nie mają defuza antyterroryści. Co prawda w smoke jeszcze w rękach Oskara, co może troszkę przeszkodzić Goofiemu. Ale zaraz zobaczymy, jaki Goofy ma pomysł na rozegranie takiej rundy. Ustawiono do nogi być może. Oskar już podchodzi, ale będzie musiał poczekać na swojego kolegę. Ten bardzo długo rotuje z bombsite'u B wciąż na spokojnie, nie chcą zdradzić swojej pozycji. A Oskar agresywnie, coraz bliżej Goofy. No wierzy w swoje strzeleckie umiejętności. Goofy, proszę bardzo! Goofy zrobił to rewelacyjnie, a zatem...
To powinien Kej już szuka luki, ale no widzi go tam Beastik Kej? No nie, jednak Beastik, a więc tym razem to Czesi mają entry fraga. Aczkolwiek już w tym spotkaniu nie z takich opresji wychodziliśmy. Tym razem kontaktowo pod środkiem już tam zauważony Zero. Chociaż on też zauważył naszych zawodników. Będzie Zero uciekał. Oj, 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 widać, że tutaj są już te nerwy. Nate dorzucony niedokładnie, Zero niestety z trafieniem, Oskar także. A więc 5 na 2, Hades i Killer zostają sami. No tutaj akurat pozycji kluczowych zbytnio nie mamy. Ale może jeszcze poczekajmy, bo też mamy dużo pieniędzy. Też wydaje mi się, że możemy próbować, chociażby z tego powodu, żeby no zabrać jeszcze trochę tych karabinów naszym oponentom. A i Killer gdzieś tutaj próbuje sam kombinować pod BSMB, a fejkuje teraz jeszcze Killer jakąś ewentualną podsadzkę, ale zobaczmy, że jednak Zetko też nie zruszony. No, szuka tutaj Killer okazji, żeby Hades zdobył troszkę więcej przestrzeni pod BSMA. No i może rzeczywiście Hades coś wyciągnie, chociaż ten timing no niezbyt dobry teraz dla Olka. No i jeszcze sprawdza cement, jeszcze szuka, Killer za chwilę dołączy do Hadesa, ale tutaj niestety rywale na blisko byli czujni. A więc Killer zostaje sam i to musi być w tym momencie trzeci punkt dla ekipy Sinners Esports.
A tak, Keller w takiej sytuacji 1 na 5 ciężko, żeby cokolwiek zrobił, chociaż ta jedna eliminacja daje mu jeszcze nadzieję. Po raz kolejny Killer nie poddaje się Polak. Oj, gdyby takiej rundy! W takiej rundzie byłby w stanie zaskoczyć, to dopiero byłaby historia, ale Zero nie
Oj, oj, oj. Teraz nasi rywale na środku, ale my tutaj mamy ustawkę, jest Mynio, jest też Killer, który będzie reagował, jest też Kej za boksem. No i miejmy nadzieję, że teraz no, nadzieją się na te nasze pistolety nasi rywale. Mynio już dobrze wcelowany. No i za chwilę ta walka się rozpocznie, oby tylko wpadli w kleszcze teraz nasi oponenci. Leci Palak, Mynio będzie musiał uciekać. No i niestety, ale zostanie tutaj sam Kej, on już poza serwerem. Dojeżdżają, dojeżdżają terroryści, trafia jeszcze Killer, ale Bistik też z eliminacją. 4 na 3, no nasi rywale mają przewagę, będą jednak jechali do bombside'u, a no tam jest jeszcze Goofy, Goofy po raz pierwszy, Goofy po raz drugi, Goofy! Ależ piękna akcja teraz od Krzysia. No on jest ostatnio w niesamowitym gazie, ale Szok już zabezpieczył bombsite A, więc bomba plantowana. No i Mynio i Hades będą chcieli to na pewno odbijać. Zerkam, patrzę, no nie wiem, czy ktoś tutaj miał zestaw do rozbrojenia, nie zwróciłem na to wcześniej uwagi.
Miał Killer właśnie, tylko gdzie zginął Killer, to jest pytanie. On zdaje się gdzieś pod bombsite'em B, także Podniesiony defuse i bardzo ważna reakcja ze strony Hadesa, który po tego defusa jeszcze skoczył. Ten będzie niezwykle potrzebny do odbicia bombsite'u, a ustawieni 1-1 zawodnicy Terror. Hades jeszcze próbuje, ale bardzo mocno obijany. No teraz naprawdę bomby zebrali nasi zawodnicy.
Potrafi rozgrywać te zawody po CT. No myślę, że też będzie mniej impaktowym zawodnikiem ze snajperką po stronie atakującej, ale teraz już tutaj przebitki trwają, no skany, skany, cała ekipa naszej formacji pod bombside'em, a też tutaj trafia teraz Killer, trafia Hades, ale szok Bistik i jeszcze raz szok i niestety, ale jeszcze raz Bistik, chociaż Kej także dwukrotnie, no i Bistik kontra KK!
Uhuhu!
Co tu się wydarzyło?
Przeszkodzi mu w dokładaniu kolejnych fragów w tym spotkaniu, chociaż Zetko już z entry fragiem, także mamy mały kłopot, bo 5 na 4 przewaga po stronie Tero, tymczasem Kej! O, Bistik zamroczony zupełnie w tej rundzie, gdzieś pewnie też wyłaniał się ze smoka i naszego <laughs> zawodnika nie zobaczył. No, późna godzina, kiedy rozgrywamy to spotkanie, być może niektórzy już śpią.
No i Goofy jeszcze teraz z trafieniem pod schodami, no naprawdę, zaczyna się to dobrze układać, 4 na 3, ale trzeba będzie uważać na Zero. On od środka będzie tutaj za chwilę chciał to wszystko zamykać, wejść na plecy, ale Goofy już wydaje się, że przytomnie będzie na te plecy zerkał, trafia w międzyczasie jeszcze Hades. No i Zero, on podejdzie pod bombsite A, Szok na razie czeka na to, co zrobi kolega. Ale czy ktoś tutaj będzie się tego spodziewał? Czy ktoś tutaj za chwilę będzie patrzył w stronę Zero? No, Szok jeszcze z eliminacją, może być jeszcze w tej rundzie za chwilę naprawdę groźnie. No chyba że zawodnik rotujący spod środka podejdzie pod bombsite A i za chwilę Zero wyłapie, ale ten jeszcze sprawdza pozycję, może też nie zauważy Keja. Chociaż niestety, ale eliminacja zdobyta. Też już do bombsite będą podbiegać rywale Goofy! Ależ timing teraz zagrał, timing is all, tak jak Killer na Faceicie posiada swój nickname. No i Szok zostaje sam, 2 na 1. Mamy informację, gdzie jest ostatni rywal, a więc Mynio i Goofy, no teraz muszą zagrać razem, oni obok siebie, oni w duecie. No i tylko, żeby to zadziałało.
Nie, no oczywiście tutaj Menio dokładnie wie, co robić. Ważne, żeby nie dał się złapać. Nie wiem, czy tam nie zobaczył już stópek pod tym cementem, a wydaje się, że taki to wszystko mógł dokończyć Mynio.
Tak.
A zatem domykany był Mołotowów tylko 1 u 0.
Specjalnie szok, ale jak...
No to jest doskonała sytuacja dla nas, żeby to wszystko dokończyć. Frag dla Kylara. Flashu sprawdzi, ale świetny flash od Goofiego. I tym samym znów mamy przewagę. Straciliśmy Mynia, ale to nic z tego, chociaż Kej! Oj, zły moment sobie wybrał na zabawę bronią, chociaż Hades był tam, by odpowiedzieć błyskawicznie.
No i Szok i Zero, oni zostają sami w dwójkę, ależ to będzie piękna historia, jeśli Polacy zwyciężą to spotkanie. O kilka dni temu przegraliśmy w otwartych kwalifikacjach z teamem Skyfe w trzeciej rundzie, wtedy był ogromny hejt, a teraz mamy 8 rund meczowych i chyba Hades to zakończy, tak jest!
Wow!
To jest koniec, dziewiątki wygrywają, ależ historia.